Nie chce mi się iść na trening, jednak igrzyska nie zaczekają, dlatego nagrywam vlogasa, żeby się zmotywować. Zaczynam od porządnej rozgrzewki, której wam nie nagrałam, ale przypominam o piciu wody. Dzisiaj mam trochę siłki, ciut skoczności, ćwiczeń gimnastycznych i trochę biegania, ale nie nadążałam wszystkiego nagrywać, bo byłam skupiona i zmęczona. Tu się załapało moje ulubione ćwiczenie na zdrowe plecy, spróbujcie, mega polecam. Minęła godzina już mojego treningu i tak jak zawsze jestem razem z moją słodką panią Jamniczek Funti, która ciągle się zastanawiała, co ja robię i chyba troszeczkę się nudziła. Moje treningi najczęściej wyglądają tak, jakby jutro miało nie być, więc łączę wszystkie jednostki treningowe, które tylko mogą być i powiem wam, że jest naprawdę Tego dnia w sumie jak codziennie na hali było mnóstwo ludzi, plus były Mikołajki i było sporo małych słodkich skrzatów razem z Mikołajem.
ciężko.
Po skończeniu biegania siłowni mam jeszcze elementy gimnastyczne i takie typowo tyczkarskie, więc męczę drążek i zaczynam uciekać od dzieci, bo już naprawdę nie ma gdzie trenować, więc biorę kreatynę i pamiętajcie, kreatyna zrobi z ciebie mm. W każdym razie złapałam za pierwszym razem, znowu nawodnienie i motywacyjna gorąca czekoladka.
Przyjechałam biegać na boisko i już mi się nie chce. Totalnie straciłam motywację pomocy.
Chwilowy kryzys pokonany i w końcu wylazłam na zewnątrz, żeby zrobić wszystkie wiązanki skipowe i zrobić rozbieganie w międzyczasie, bawiąc się z Funti, a ty zostań z nami na dłużej, by śledzić naszą karierę. Buziak!